Który właśnie tutaj, w tej pięknej auli, chce przekazać.
Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, Koło Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnej w Wolsztynie było organizatorem koncertu charytatywnego z udziałem zespołu Gitary Niepokalanej. Koncert odbył się przy wypełnionej po brzegi auli Wyższego Seminarium Duchownego w Obrze. Zaproszeni goście nie tylko słuchali nastrojowych i rytmicznych piosenek religijnych, ale również bawili się znakomicie, wciągnięci do wspólnych pląsów przez ten znany i popularny zespół. Trzeba niewątpliwie zaznaczyć, że dochód z koncertu przeznaczony będzie na rehabilitację i usprawnienie dzieci niepełnosprawnych.
Matka z radością poda On jest Panem tych zmienionych. Idzie Jezus, On kocha, kocha Cię. Idzie Jezus, spójrz, jak kroczy On po wodzie, podnosi Cię i pomaga Ci wstać, wstać pomaga. Idzie Jezus, On jest Panem tych zmienionych fal. Idzie Jezus, uświeca, święca Cię. Idzie Jezus, spójrz, jak kroczy On po wodzie, podnosi Cię i pomaga Ci wstać, wstać pomaga. Idzie Jezus, On jest Panem tych zmienionych fal. Idzie Jezus, kieruje, kieruje mną. Idzie Jezus, spójrz, jak kroczy On po wodzie, podnosi Cię i pomaga Ci wstać, wstać pomaga. Idzie Jezus, On jest Panem tych zmienionych fal. Idzie Jezus, podaje dłoń, podaje Ci dłoń. Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, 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 Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze.